Cześć wszystkim, witam Was serdecznie. Dzisiaj będziemy w mieście, które słynie z tradycji górniczych. Nie tylko z tego, ale te tradycje chciałem dzisiaj podkreślić. Za mną jest szyb kopalni Pomorzany, to jest kopalnia cynku i ołowiu. Będziemy się także zastanawiać, co to miasto ma wspólnego z pewnym włoskim oficerem, który brał udział w kampanii Garibaldiego. Jesteśmy w Olkuszu. To jest miasto w województwie małopolskim. Leży na wyżynie krakowsko-częstochowskiej. Miasto ma przebogate tradycje górnicze. A tutaj widzimy rekonstrukcję średniowiecznych murów miasta. Miasto dostało, zostało założone, czy prawa miejskie dostało w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, czyli u schyłku trzynastego wieku. Mury powstały w czternastym wieku. Czemu Olkusz zawdzięcza taką popularność i rozwój, zwłaszcza w średniowieczu? Otóż po pierwsze były tu pokłady srebra, a druga sprawa, no, były na trasie Kraków-Wrocław. Do Olkusza sprowadza mnie chęć wyjaśnienia, w jaki sposób to miasto jest związane z losami włoskiego pułkownika Francesco Nullo. Miasto w Małopolsce o górniczych tradycjach. O, a tutaj mamy jednego z gwarków. Co łączyło Olkusz, miasteczko w Małopolsce, z włoskim pułkownikiem przybyłym na tereny ziem polskich z dalekiego południa. Tutaj wejdziemy, zobaczymy. Zdaje się, że tędy też można wejść na rynek. Dosyć wysoka ta wieża z dzwonnicą. Skała dosyć ciekawej barwy, taka rudawa. A tutaj mamy informację, że W średniowieczu w tym miejscu przebiegały mury miasta. Tam na tej tablicy było napisane, że mur ma grubość metr siedemdziesiąt. No, powiedzmy, że ma to metr siedemdziesiąt. Faktycznie z zewnątrz czerwona skała czy kamień, a w środku wapień zalany zaprawą. Tak były budowane te mury. To jest oczywiście rekonstrukcja i zakładam, że jak budowano, jak istniał tu mur, to nie było tej wieży. Jest dosyć wysoka, pewnie z góry jest bardzo ładny widok na okolice. Być może nawet widać zamek w Rabsztynie. Bazylika Świętego Andrzeja Apostoła. Tak. O, a tutaj mamy kolejnego gościa. Też znowu gwarek. Hmm. Bardzo ładnie to zrobione, przyjemnie się tutaj spaceruje. O, a tam widać, widać te mury, które żeśmy oglądali z drugiej strony. Ja się zastanawiam, czy w średniowieczu taka wieża miała dach w ogóle. No, no taki na pewno nie, ale czy w ogóle jakikolwiek dach miała. Tu już jesteśmy w pobliżu samego rynku, który też nie wygląda jak ten oryginalny z średniowiecza, gdyż był w czasach zaboru przebudowywany. Tutaj po drodze spotkaliśmy kolejnego gwarka. Czy tu jest jakaś ścieżka turystyczna, jakaś aplikacja, dzięki której można chodzić i po kolei odwiedzać tych gwarków. Tutaj są jakieś poważne prace. Trudno nagrać jakieś ciekawe obrazki z tego rynku, ze względu, że wszędzie są płoty ustawione przez budowlańców, samochody jeżdżą. Zajrzyjmy, co tam jest. Może to nie jest najlepszy moment do oglądania olkuskiego rynku. Może kamera widzi, ja nie widzę, także potem sobie obejrzę. Właśnie przed chwilą rozmawiałem z autochtonem. Mówił, że tutaj kiedyś były piękne świerki srebrzyste, już takie dosyć wyrośnięte. Decyzją Rady Miasta zostały usunięte. Cały plac został wybrukowany kamieniem. A teraz Cała ta afera z tym płotem jest właśnie zorganizowana po to, żeby przygotować miejsca pod nasadzenia zieleni, wysokiej i niskiej. Czyli tak, wycięli, a teraz sadzą od nowa. Na rynku zabudowa dosyć niska, głównie jednopiętrowa, to znaczy parter i pierwsze piętro. Tu jest akurat wyższy budynek trochę, ale jak sobie spojrzymy do przodu, widać, że domy nie są zbyt wysokie. Przejdźmy jeszcze trochę w tym kierunku, tam jest jakaś grupa, coś oglądają. Przejdę na drugą stronę ulicy, żeby z pewnej perspektywy popatrzeć na Bazylikę Świętego Andrzeja Apostoła. W pierwszym planie w centrum był kiedyś stary ratusz, teraz są tylko mury, które upamiętniają ten fakt, ale nie ma tu żadnego budynku, jest tylko wejście do podziemi olkuskich. Tam jest Muzeum Miasta Olkusz. Dosyć fajne, warto to odwiedzić. Olkusz powstał w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym dziewiątym powstał, no, dostał prawa miejskie, chociaż to też nie jest do końca pewne, bo akt lokacyjny zaginął i w sumie trudno ustalić w stu procentach, jaka była data nadania praw miejskich. Związany jest właśnie z górnictwem, z wydobyciem srebra. W ostatnim stuleciu i w tym na początku tego też z wydobyciem cynku i ołowiu, ale te kopalnie już zostały chyba pozamykane. To już nie funkcjonuje. Pierwsze tąpnięcie w górnictwie olkuskim nastąpiło, zdaje się, w piętnastym wieku, kiedy te pokłady srebra, które były bardzo blisko powierzchni ziemi, się wyczerpały i trzeba było budować sztolnie, czyli wprowadzić nową technologię do górnictwa. Ale z tym sobie dosyć szybko poradzono. Drugie tąpnięcie to było w siedemnastym wieku. Potop szwedzki. Szwedzi przyjeżdżają pod Częstochowę i planują zajęcie klasztoru, a w związku z tym, ponieważ klasztor się broni, potrzebują kogoś, kto wykopie tunele i podłoży dynamit pod murami klasztornymi.
No dobra, bo przerwałem o tej Częstochowie całej Jasnej Górze. No i Szwedzi tam chcieli zrobić podkopy, no i kto to miał zrobić? No najlepiej górnicy, dlatego tutaj przyjechali, armia szwedzka przyjechała, zapakowała wszystkich górników, zabrała ich do Częstochowy i tam podobnież wszyscy zginęli ostatecznie. I to też było pewne tąpnięcie, no skoro ludzie zajmujący się wydobyciem nagle w jednym momencie wszyscy zginęli, no to musiał być to jakiś szok. Na pewno potem tradycje górnicze odżyły już po drugiej wojnie światowej, chociaż wcześniej też były próby reanimowania górnictwa. Ale po drugiej wojnie światowej za czasów komuny zaczęto tutaj wydobywać cynk i ołów. W pobliskim Bukownie jest huta jeszcze, która z tych rud wytapia ołów. Rozpoczyna się wiosna, święta wielkanocne już za niedługo, dlatego coraz więcej takich dekoracji związanych z tym właśnie wydarzeniem. A my szukamy teraz ulicy Francesco Nullo. No, o co chodzi? Chodzi o to, że on wraz z Garibaldym walczyli o zjednoczenie Włoch, a tam gwarantem tego, że do czegoś takiego nie dojdzie, były Austro-Węgry. Tak jak tutaj w dziewiętnastym wieku gwarantem tego, że, że Polska się nie odbuduje, była Rosja, tak na Półwyspie Apenińskim było to Austro-Węgry, yy, czyli też jeden z zaborców, naszych zaborców. I włoscy rewolucjoniści, włoscy konstruktorzy zjednoczenia szukali szansy w tym, żeby otworzyć drugi front. Najpierw spodziewali się, że wybuchnie powstanie na Węgrzech. Skoro takie powstanie nie wybuchło na Węgrzech, a wybuchło w Polsce, czy w Królestwie Polskim, Włosi postanowili wesprzeć powstańców i przyjechał tutaj między innymi Francesco Nullo. Wybuch powstania w Królestwie Polskim było o tyle korzystne dla wojsk Garibaldiego i dla wszystkich tych, którzy chcieli zjednoczenia Włoch, że Cesarstwo austriackie musiało się częściowo zaangażować na drugim froncie. Dla nich na froncie północnym, a Włosi wtedy mieli większe szanse, żeby zjednoczyć całą masę małych włoskich państewek. No i w końcu udało się dotrzeć. Olkusz Bergamo. Mogiła Francesco Nullo. Otóż pułkownik Francesco Nullo przyjechał tutaj ze swoim oddziałem, żeby walczyć w powstaniu styczniowym. W polskiej historii Francesco Nullo i jego oddział są odbierani bardzo pozytywnie. Ich obecność tutaj nie miała naprawdę dużego znaczenia militarnego, ani jakiegoś takiego wsparcia materialnego dla powstańców, natomiast było to wykorzystane propagandowo. Kiedy tu przybył, gazety krakowskie pisały o tym wydarzeniu, co miało podnieść na duchu i być może przekonać do powstania tych, którzy przekonani nie byli jeszcze wtedy. Sam Francesco Nullo zginął w bitwie pod Krzykawką, jak głosi tutaj napis, piątego maja tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku. Tutaj jeszcze mogiły innych powstańców, którzy również zginęli pod Krzykawką. Tutaj jakieś mogiły Monte Cassino, Bologna, Loretto, czyli żołnierzy walczących w czasie drugiej wojny światowej. Tutaj mogiły Włochów e, walczących w powstaniu styczniowym. E, ci, którzy byli tutaj razem z Francesco Nullo, marszałek Piłsudski. No to teraz sobie wrócimy do rynku, tylko już nie ulicą Francesco Nullo, ale ulicą Kazimierza Wielkiego. Pamiętajmy, że tutaj nie tylko smutne czasy, ale też bardzo wesołe. Miałem się kierować do rynku i tam zastanawiać się, co dalej, ale ponieważ jestem w pobliżu dworca kolejowego, postanowiłem się tam jeszcze przejść, zobaczyć, co w pierwszej kolejności zobaczą osoby przyjeżdżające do Olkusza pociągiem. Czy to będzie ładna, nowoczesna stacja, czy raczej relikt komunizmu, który jeszcze w wielu miastach, zwłaszcza tych mniejszych, można spotkać. Sam Olkusz, bardzo ładne miasto, zadbane, czyste, sporo zieleni, no może za wyjątkiem samego rynku, gdzie całość była wybitnie wybrukowana, ale Jak widzieliście, prowadzone są już prace, które mają przywrócić trochę zieleni. Wspomniany już mieszkaniec, którego spotkałem, mówił, że w lato musi tam przyjeżdżać straż pożarna i polewać bruk wodą, żeby było trochę chłodniej. No i tutaj dworzec. No niestety widzimy, że trzeba byłoby tu popracować nad tym jeszcze trochę. Napis, wielki napis, zmieniamy dworzec dla siebie. No panowie, ja myślałem, że to już jest zmienione dawno. No dobra, potraktujmy to jako zaproszenie w przyszłości. O, a tu jakby ktoś chciał jechać, kickbus, linia ekspresowa. Odjazdy do Sosnowiec, dworzec P K P, Katowice. Aha, i jeszcze Dąbrowa Górnicza. No i wiadomo, te wszystkie mniejsze miejscowości pomiędzy. No, szukam przejścia, no przynajmniej na perony, ulica Składowa. Przynajmniej na perony, bo do budynku zdaje się teraz chyba się nie wejdzie. No nie, no tutaj nie wejdziemy nigdzie. Koparka, tory, idziemy. Niezagrodzone to, to znaczy, że można iść. Żadnych znaków ostrzegawczych. Jedynie czego można się tu obawiać, to wdepnięcia w psią kupę. Kurwa, ale niech mi ktoś powie, jak tam wejść w ogóle. O, stary zegar. Ale dzieje się. Najważniejsze, że się dzieje. No dobra, na szczęście pociągiem nie przyjechałem, pociągiem nie wyjeżdżam. Także zostawię tą zagadkę L C H. Co to znaczy? No i dobra, odwrót z dworca. Chciałem powiedzieć jeszcze taką rzecz, że jeśli to nie wybrzmiało wystarczająco wyraźnie, to związek Francesco z Olkuszem jest taki, że chłop przyjechał z Włoch, chciał powalczyć. Niestety, no, został zabity w bitwie pod Krzykawką. No i został pochowany na olkuskim cmentarzu. Sam przyjazd tych jego i jego oddziału był raczej propagandowo wykorzystany, bo militarnie to nie była znacząca siła.
Jeśli ktoś się czegoś więcej chce dowiedzieć, to na pewno przyjazd do Olkusza jest warty rozważenia. A za dzisiaj dziękuję i do zobaczenia.